Znacznik skaczecie? Na nasz znacznik?
Tak, tak, na znacznik skoczę.
Dobra.
Zatrzymaj się, bo mi spierdalasz.
Dobra.
A, dobra.
Ile ja tu mam wody tej mam?
To jest, to ja. Ja stoję w miejscu.
Znowu mam 100%, żeby się kurde tak nie zdarzyło, że znowu zginę nagle. Ostatnio tak miałem przecież z tobą. Nic mi się nie ruszało, a później nagle śmierć.
No, widzę.
Jestem w drodze.
Okej.
A, sobie wywołam menu z uzbrojeniem 64 rakiety.
<laughs>
Pierdziele, dywan, kurwa. Rozwiń dywan.
Evil. Evil normalnie.
No, evil plan.
Evil. Wujek samo evil.
I jeszcze powiedz mi, ojciec, że masz taki guzik, który brzmi release all.
Ja mogę wszystkie. Tak, mogę wszystkie.
<laughs> Kurwa.
Mogę wszystkie stargetować, bo Hammerhead ma specyficzne raki.
Release all.
A powiedz, a Vanguard też ile może na raz wypuścić?
Oj, nie wiem, to zależy od raków. Jeżeli on ma podobne raki, jak można zamontować na Hammerheadzie, to możesz wszystkie stargetować. Najpierw namierzyć, później wypuścić.
Mhm. Wow.
A możesz na kilka celi jednocześnie? Także ich... Nie.
Nie, to dopiero jak reworka zrobię. Nie rozpędzam się, żeby was nie rozgnieść.
A ja nie widzę cię jeszcze. Gdzie ty jesteś?
No powinieneś widzieć, Hammerhead ma taką sygnaturę, że
Lecisz już? A widzisz, a na radarze nie widzę, ale widzę.
5 kilosów od was.
Spoko, widzę, widzę. Wyminę cię.
Dobra. To po prostu lećcie w moją stronę.
Tak, tak.
Ja już hamuję. Dobra, prędkość 0. Prawie.
Zobaczę, gdzie my jesteśmy.
0.
O, już jesteśmy na Crusaderze, zaraz będę na Grimhex, jak dożyję.
Wysiadka, panowie, wysiadamy.
Podejdę do airlocka, otworzę.
A, przodem wejdzie.
Przód, przód, przód. Windy mogą was zabić. Pamiętajcie, żeby do airlocka wlatywać mniej więcej jednostajnie, prostopadle. <laughs>
Mhm, mhm.
Co ty, kurde, kombinujesz, Grab?
No, przesiadamy się do Hammerheada.
No.
To
A.
Lepsze będą wieże na Hammerheadzie niż
dziób.
Ja myślałem, że...
Warden.
Tylko self-destructa robię, to uważaj, żeby się nie ten...
O, to nie rób self-destructa.
A może nie zrobię. Lepiej nie.
Nie.
Nie rób.
A będziesz miał znacznik? Będzie można tu wrócić? Chyba nie.
Tak, tak, czemu nie? Będzie można.
Tak?
Znaczy, znacznik to jest statku, nie?
Nie, ciężko będzie wrócić do statku. Niestety nie można wyznaczyć sobie markera na statku.
Zamknij drzwi. A drzwi zamknąłeś?
<laughs> Jakby to miało znaczenie.
Dajże spokój, jesteśmy w środku kosmosu. Kto
Ale tu, ale drzwi.
Przecież go rozprujecie. Rozprujecie go wieżyczkami z HH.
Aha, ha, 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 ha.
A. O, to ja chętnie.
Lewa i prawa się rozchodźcie. Wybierzecie sobie. Tylko z impetem.
Oj, na ryj.
No, ale to wiesz. Ważne, że jesteś i...
Czekaj, czekaj, ja sobie tu powolutku.
No nie, bo...
Ha! Widziałeś to? Lądowanie? He.
Jakie? No widzę, no.
O kurde.
<laughs>
Wylądowałem na ryju.
Na ryj.
Ty, ale...
Patrz, jaki ładny statek mam, widzisz? Jaki fajny. No, zamknął. Dobra, tu jest przód. Czekaj, to ja wezmę na przód.
Czekaj, czekaj, w którą stronę?
Lewo i prawo.
W którą stronę mamy?
W drugą idź.
To ja mogę lewą, wiesz, bo jestem leworęczny.
Tą?
Aha, no to idź w drugą stronę.
Idź tam drugą stronę.
Co to ma za znaczenie, ty?
<laughs> On jest leworęczny.
A jak debil ganiam.
No.
<laughs> Jestem leworęczny, muszę lewo.
A jak ganiam jak debil.
Dobra, to zaraz zasiejemy trapa.
To ja czemu ja mam takie czarne? A, dobra.
Kontakt? Co to jest kontakt? No to pewnie ten wasz
A tam co? O, już mam 0%.
Czego?
Ja pierdzielę.
Warden.
No i
Czego masz?
To rozwalać Wardena?
zajebiście, to samo.
Ta, prój.
Ten sam problem. Już nie żyję.
Pamiętajcie, żeby sobie Q odpalić naturę tak, żeby nie było
Zarąbiście.
Tak.
BJ'a.
No.
Yeah.
Wow, boy, that's what I'm talking about, boy.
Dobra.
Zarąbiście.
To skaczemy na Hurston.
Tyle ucieczki, tyle kurde tego.
Czy w Under Fire? Strzelają do nas.
Czekaj, czekaj, to jest ten, to jest chyba gracz.
A, security.
Gracz, gracz, gracz.
Security.
A, to jest kapitan. Ty, dolecieli tutaj.
Strzelajcie. O, Crime'a dostałem. Gdzie oni są?
On będzie uciekał. Nie mogę.
Dobra, coś pękło. Nie mogę go wziąć na cel.
Ja.
Dobra. Coś pękło.
Pękło, pękło. A, to jest Kapitan Pru, wiesz? O, straciłem kapitana.
Jeden nas oblatuje tutaj. Bardzo blisko jest nas.
Rozpiąć się może bardziej, nie?
Rozpędzam się.
W prawo, w prawo, w prawo.
Dobra, dobra. Ale dostał. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jo, jo. Szybciej odpadłeś?
Co za typy?
Tak, odpadłem. Gdzieś mnie przy tym Crusader zabił, wiesz? Jak wchodziłeś.
Nie wiem.
Poszły.
Dobra, lecę. Tylko zatankuję.
Czekaj, może, bo ja miałem tam.
Kurwa, wiesz, jak mnie korci, żeby pomóc chłopakom. Ty nawet nie wiesz, szybcio.
Ale nie, kwestia jest tego, że ja miałem 2 godziny tego więzienia.
On cross-section chce zgubić?
Może już ogólnie wyjdę sam, tylko muszę się na serwer wbić.
No, idź po kamyki, ja idę chłopakom pomóc.
Leć na niego.
Lecę.
Chyrpie.
Dobra.
Dobra, zaraz padnie.
Kurde, nie mogę się na serwer wbić. Co jest?
Dostaję, dostaję.
Poszły rakiety.
Czym wygracie?
Oj.
Hammerheadem.
Kill.
Jest!
Po nim.
Lecę na
O,
Kuźwa,
kamyk.
poszło.
nareszcie, co za...
Co wy
Następny.
Dobra, zobaczę, ile mam do tego.
rozjebaliście?
Gdzie jest następny?
Kapitan Pro. Łoję do niego, łoję do niego.
Jest, jest. Który kilometra?
Ja tam wchodzę do was na Hammerheada, kurwa.
O, nie mogę wyżej, wyżej, nie mogę wyżej.
Teraz ja mam.
Obróć się w prawo statkiem.
Już go mam.
Stronie jest teraz.
Dostał rakietę. Jak ich nie zgubi, to są cross-sectiony, to już po nim.
Nice.
Ucieka, ucieka.
Ty, co jest z tą?
Po nim.
Nie ma go?
Ucieka. Ucieka.
Nie, uciekł?
Ucieka.
Jak ucieka? Ja go zgubiłem. Wydawało mi się, że tak...
Też go zgubiłem. Chyba uciekł.
Nie. Chyba
Tak, nie ma go na radarze.
dostał. Bo albo skoczył.
Nie ma go, nie ma go.
Nie miałem potwierdzenia, że był kill.
Aha.
Ojciec też ma Crime'a, no pięknie.
No, trójkę. Dostałem za nich.
Krab ma piątkę.
O, widzę.
O!
Widzę, widzę, widzę.
Obywatel na piątkę. Dobra, ustaw się przodem jak możesz na niego.
Coś widzę. Co to jest? Mantis?
MP, MP, MP.
5 plus, bo masz escape.
NPC.
5 plus, bo masz escape'a jeszcze do tego.
Aha, ja mam escape'a? Nie.
Tak, to jest 5 plus, stary.
A 5 plus, okej.
No kur.
5 plus.
A bo ja jestem escape jeszcze, o kurczę, no tak,
Tak.
Dobra, zniknęła mi poświata Mantisa.
okej.
Sens.
To tak jakbym był słabszy. Bo dopiero uciekam, a to jest nieprawda. <laughs>
Switch gyro, o.
Zobaczę, ile mi tu czasu.
No właśnie, to jest kurwa chłopie Hannibal, który uciekł z więzienia, więc wiesz.
Tak.
O nie, to nie to gyro. Switch gyro.
Kontakt.
Widzę.
Namierza nas. Coś.
Tak.
Ja pierdzielę, 4 godziny mi dołożyli.
Coś przeleciało.
Jest coś.
Przeleciał.
Co to?
Kapitan. To on. Wrócił.
A, okej. Weź się na niego, ustaw się na niego przodem może, nie?
Znowu.
Nie widzę go jeszcze? Dobra, widzę.
Ty, no to 15 minut, stary, jesteś out, jak pójdziesz na skałki teraz, albo na dwie misje, na misję.
Gdzie jest ten typ, no?
Bo ja nie mam dużo czasu.
15 minut.
Ustaw mi go na tego.
Ale jak to się zbiera, kurczę, ja nie wiem, jak to się zbiera te
Idź do kopalni.
Dobra. W prawo, w prawo.
Greycat.
Staram się, ale to nie jest
Tam za
Łapy i lecisz.
zwrotna krowa.
strzałkami, tak? Iść.
Tak.
Dobra, dostaję, dostaję. Yeah,
Pęk.
Jest.
buddy. Lightweight, baby.
Pięknie. Menu mi znikło z rakietami. Ile?
Ty może też wezmę Hammerheada.
Wystrzelałem na nich 13 rakiet.
Uff.
Jeszcze 51.
<laughs> Dobra. Dobra, dobra.
Pyro Multitool, coś tu brać stąd?
Nice.
Western Water, On Metal.
Skacz na was.
A, skaczesz na nas. Dobra, zeruję prędkość.
O. No to lecimy na Olisar, nie?
No to ja po co tu przyleciałem?
Nie no, stoję, stoję.
Nie, to już wchodzę na statek, to już wchodzę na statek od razu.
Stoję, stoję.
Jak skaczemy. Na Olisar.
Trzeba by było napisać surprise, motherfucker. <laughs> Damn, boy.
Napiszę.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Gdzie te kamienie?
Ten krótki filmik mogę zapisać i wrzucić na YouTube'a.